To co? Testujemy, co? A co? Nie ma co czekać. Wziąłem parę szmat. Muchy już! Muchy się zaczynają. Co? No w końcu na wsi jesteśmy, nie? Ale i tak dużo much nie ma. Dlatego, że coraz mniej bydła oczywiście. A te bydło, które jest, to gdzieś spaceruje daleko. A koło nas też tutaj nie ma żadnych tych. Ale są muchy, są. Dobra. Włożymy pranie jakieś. <clears throat> Ja już tu nawet nie wiem, jak co, co się tu włącza. piętnaście, co, stopni, tak? Aha. No przecież ja nie obsługuję pralki. Łapie, łatwiej ją naprawić. A, jest tutaj szybka. Szybka trzydzieści stopni, piętnaście minut. Taką włączymy na razie. Tylko proszku trzeba chyba naszypać. Na, naszypać, nasypać. Opa. A, czy tu jest proszek jakiś? Zamknięty? A nie, dobra, jest jeszcze. Proszek tu. No, obawiam się, żeby nigdzie nie ciekła, bo to najważniejsze. Tam, że ona szumieć będzie czy coś, to, to nie jest takie ważne. Dobra. Tyle wystarczy. <clears throat> Uruchamiamy to. To włączone, to włączone, woda odkręcona. Jedziemy na, na piętnaście. Co? trzy piętnaście. piętnaście minut. Jest. Obroty. Skoro się trzyma, czyli obroty tutaj osiemset, tysiąc. Dobra, jedziemy na osiemset. Co wy na to? osiemset starczy. Kurde no, zawsze się to... Nie. Pali się czy nie? Chyba coś tu nie wciska się. O! <laughs> Serwis się obrócić. F zero osiem. Ale się narobiliśmy. No nic, muszę poszukać błędu, jaki jest. <laughs> Ciekawe, co tutaj się stało, że nie. Coś tu ni wody nie chyba nie podaje, dlatego. No nie. A, panie, panie. No dobra, muszę to sprawdzić, słuchajcie. Niestety. Wyłączam. F zero osiem, Whirlpool. Idziemy szukać. Coś chyba w ten. Tutaj się ten elektromagnes. Ee, wydaje mi się, że wody nie, nie wciąga. Ale mogę się mylić. Taka to porażka. Niestety. Hmm. Piszą o grzałce. Czujnik temperatury. Problem z modułem sterującym. <laughs> Także mamy nowy problem. Po prostu coś... No coś nie halo z elektroniką. No, tak myślałem, że może też <clears throat> łożysko wymienione, a elektronika... No będziemy szukać, no co, co ja zrobię? Przecież nie mam innych pomysłów. Hmm. Przecież nie będziemy prać w zero stopni. A ciekawe, czy płukanie tu działa. Tylko co tu? Odrzym? Połaskanie i odrzym. Połaskanie i odrzym. A, wstawmy połaskanie i odrzym, czyli... Czyli co? No takie wiecie, bez grzałki może. Ojej, jeszcze raz spróbuję włączyć. Wyciągłem z sieci, ale to nic nie da przecież. Połaskanie i odrzym. Dobra. Włączmy to. Bez chyba grzałki to będzie się włączać, co? Kurde, ale tu możesz... Nie. To samo. No dobra, idę zjeść śniadanie. Nie będę tutaj kombinował. Idę zjeść śniadanie, bo wstałem, chciałem puścić. I co? Będę musiał ją wystawić i ten. Odkryć klapę, górę i tam tył. I zobaczyć. I przód pewnie jeszcze. Nie wiem, gdzie te czujniki. No i zaczyna się jazda, także.
Interesująco się zapowiada dzień. Wróciłem, zjadłem co nieco. Włączam jeszcze raz. Poczytałem co nieco, a oczywiście... Oczywiście wszystko może być i nic. Wirowanie tylko włączymy na osiemset. Spróbujemy, jak to, to po prostu chodzi. No widzicie, tutaj się kręci, nie? No w sumie odgłos jest tak, jakby to wszystko tak... Nie słychać tego łożyska za bardzo. Taki, jaki był wcześniej. No ale cóż, jak mamy inny problem, kochani. I tak miał się dzień zapowiadać. Miałem takie rzeczy, takie plany. No dobra, leci, leci wirowanie, niech leci. Chodź tutaj, chodź. Chodź tu, pójdziemy. Gadzino jedna. <laughs> Chodź. Dzisiaj taki dzień, no, ni to ciepło, ni to zimno, nie? Ale nie, nie, no nie ma co narzekać. Jedno jest pewne, że ten maj jest zimny. <laughs> I nie da się tego zaprzeczyć. Jedz, jedz. Ja bym chciał tutaj ten, pralki posłuchać, a nie ciebie. Wczoraj była sporo na dworze sama. <clears throat> A dzisiaj zobaczymy. Jeżeli chodzi o tutaj mechaniczną część, jak mnie słychać, myślę, że jest wszystko ok. Na pewno jest trzydzieści pięć razy lepiej niż było. Nie słyszę tutaj różnicy żadnej między nowym łożyskiem, w sensie <laughs> Nie słyszę tym, co było od nowości, jak pralka chodziła, jeżeli chodzi o głos. Także tutaj byśmy byli zadowoleni z tego w sumie, ale no co z tego, jak pralka nie działa tak naprawdę. Zostanie tylko nam wirowanie czy coś. Skończę on tu swój proces, jeszcze pięć minut. I zobaczę tam grzałkę, zobaczę tam styki i tak dalej, no. Coś jest nie halo, nie? Przecież się delikatnie ze wszystkim obchodziłem, no, do przesady. Dobra, nasze pranie na sucho się <laughs> zakończyło. Spróbujmy jeszcze uruchomić jeszcze raz może. Czy ten błąd wyskoczy, czy nie? piętnaście minut. Włączamy. <laughs> Nie rozumiem tego. Wodę nabiera. Proszek nabiera. Normalnie wody nabiera. Zaczęła prać, tylko nie przełączyłem prędkości wirowania, ale to myślę, że mogę ją zatrzymać. No muszę tam stać, nie mogę z Balbiną tutaj, nie mogę tutaj być z tobą. Idź, jedz. Muszę popatrzeć, czy woda gdzieś tam leci, czy nie. Bo to nie... Niespodzianki mogą być cały czas. O, F dwadzieścia trzy teraz wyszło. <laughs> F dwadzieścia trzy teraz wyszło. Masakra. <laughs> Tak, przy mechanicznym sterowaniu by tego nie było. Nie ma szans. Nie wiem, co teraz robi. No dobra, czekam. Nie wiem, co ona robi.
Nic się nie zmieniło. Puściłem jeszcze raz F dwadzieścia trzy. Także tak, muszę ją odstawić trochę i porozbierać znowu. Niestety. Takie to buty. Przeszło trzy godziny. Sławetne trzy godziny. Czy coś się zmieniło? Nie, nie zmieniło się. Mam prąd gdzieś tutaj na obudowie. Może to jest przyczyna. Wyciągałem grzałkę, sprawdzałem, jest dobra. No przynajmniej sprawdzałem o przyrządami. Wydaje się, że dobra. Czujnik temperatury też sprawdzałem. Teraz muszę szukać, gdzie jest przebicie tak naprawdę. W którym momencie prąd idzie na obudowę. Nie mam pojęcia, gdzie to może być. Grzałkę odłączyłem i dalej jest przebicie, nie? Czyli grzałka tutaj nic nie ma wspólnego tak naprawdę z tym wszystkim. Nie wiem, gdzie tu szukać. Jeszcze pompa została, ale pompę, żeby się do pompy dostać, to też muszę tu rozebrać parę rzeczy. Albo ją po prostu przechylić. Nie mam pojęcia, gdzie prąd tutaj. No nic, powoli będę, nie wiem, taki film dzisiaj wyjdzie. Krótki. Bo co wam pokażę? No muszę to coś znaleźć. Jak nie znajdę, to trudno. Bez fachowca się nie obędzie. Może tak. Tak będzie lepiej. Godzina dwudziesta. Jestem w punkcie wyjścia, kochani. Tyle, co ja się nawłączałem tego, tyle, co ja się naodłączałem tego, przewody, wszystkie czujniki, wszystko, co tylko może być. Po pięć razy. Internet, telefon, sztuczna inteligencja, wszystko naraz. I nic, nie mam efektu żadnego. Teraz byłem z pół godziny odpocząłem, może godzinę. Ech, tu jest taki czujnik ciśnienia, który z bębna reguluje, ile wody ma być w pralce. I jeżeli ja go mogłem zalać, to pewnie go zalałem. Tak myślę. Jeżeli można go zalać. Bo tak gdzieś wodę, woda z niego gdzieś chyba leci. Bo ja myłem to wszystko, a tego nie odłączyłem. I to razem z tym myłem.
Jeżeli tam w środku nie wiem, co tam jest, no to się nie rozbiera chyba. Nie mogę znaleźć tego w internecie w ogóle. Ale to jest to, że nawet jakie pieniądze to nie kosztowało, zamówię, a może to akurat nie to. Przyczyn może być dużo, słuchajcie. Nie wiem. Trudno mi powiedzieć. Cały czas jest błąd F dwadzieścia trzy i nie mam pojęcia, co się dzieje. Być może, że ja go zalałem. Teraz tak jak już wstałem, to sobie pomyślałem, że może on jest zalany. No będę jeszcze kombinował dzisiaj. No. Przepraszam Was, że tak wyszło dzisiaj. Jeżeli sobie dzisiaj nie poradzę z tym, a jeszcze noc jest długa, no to trudno. Trzeba będzie coś pomyśleć. Ewentualnie fachowca wezwać, zawieźć albo kupić nową pralkę. Zrobiłem odwirowanie. No odwirowanie działa, nie? Działało wcześniej już. Odwirowanie, czyli ten, no, żeby spuściła wodę i odwirowała. Teraz właśnie skończyło się wirowanie. No zresztą słyszeliście chyba to wirowanie już na początku filmu, <laughs> tego długiego. Było to wirowanie, nie? Wszystko działało. Ale jak już program piętnaście minut zapuściłem i wody nabierała, no to niestety błąd wyskakiwał, ten, który widzieliście. Wziąłem to ustrojstwo, wysuszyłem. No nie wiem, czy wysuszyłem, no starałem się to wysuszyć. Teraz czekam, aż mm, program się zakończy i postaram się jeszcze raz włączyć. Zobaczymy, jaki to skutek przyniesie. Miejmy nadzieję, że będziemy pić szampana. Ale nie jest powiedziane, bo woda też mogła uszkodzić coś tam. No chyba to już koniec. To już koniec, moi drodzy, tego programu. Pamiętacie, proszek wsypałem, ale to już proszek spłukał się wszystko. Teraz nastawimy na piętnaście minut znowu. Zmniejszymy obroty. Proszku nie sypię już, nie ma sensu. Nie ma sensu. I co tu jeszcze? No to wszystko. I zawsze było tak, że nabierała raz wody, drugi raz i po tym drugim razie się wyłączała, nie? <clears throat> Nie, ona i tak jakoś dziwnie chodzi.
Mm. Może jest jakiś fachowiec, no ale co tu pomóc? No, nic nie można pomóc przez internet. No. Za dużo rzeczy to może być po prostu. No, wody się nabiera normalnie, nie? I zaraz po drugim nabieraniu wody po prostu jest ząg w postaci błędu. No i teraz ząg. Jak się przełącza? Nie, jeszcze nie. Jeszcze jedno. Teraz ząg wyskakuje. To już jest postęp. To już jest postęp! Chyba mamy to! Słuchajcie, taka głupia rzecz. Ja to sam zalałem, jak robiłem. Nie odłączyłem tego czujnika, bo po prostu myślałem, że on jest tak skonstruowany, że tam woda nie może wlecieć do środka, słuchajcie. No bo jak? To wszystko pod wilgocią pracuje, powinien być szczelny. A tam woda się dostała po prostu, jak myłem te wszystkie gary, to się tam woda dostała, no musiała się dostać. I też go nie odłączyłem, bo nie mogłem tego wężyka ściągnąć. Co ja tu się nawalczyłem? Słuchajcie, jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt siedem. O! Bosu nawet. Bosi, zrobiliśmy pralkę. Pralkę zrobiliśmy. Gacie ci pościeram.
Udało się. Słuchajcie, przez taką głupotę. Wiecie, ile przestudiowałem już? Tych, tej elektroniki, tego wszystkiego. Już mówię, koniec. Koniec. Już patrzyłem ceny pralek. Serio, myślałem, że koniec. I poszedłem odpocząć. Po prostu, już tak mówię nieraz. Pamiętacie, jak sobie zdałem z czymś też spokój, poszedłem do domu. Na drugi dzień się wziąłem za wybijanie tego łożyska. Poszło ile, idealnie. I teraz tak samo, słuchajcie. Już zmęczony byłem, po prostu tyle godzin tu się nastałem. No i tym bardziej, że się nie znasz, nie? Musisz wszystko studiować od początku. Mechaniczne rzeczy to są łatwe, dlatego że widzisz, słyszysz, czujesz i tak dalej. A takie rzeczy elektroniczne no nie widać, a nie masz też tyle tutaj przyborów do sprawdzania, tym bardziej, że nie siedzę w tym. Uff. Udało się. Dajcie lajka. Sorry, że taki film wyszedł. Cały czas w miejscu, jak teatr. Dzisiaj teatr tylko. F osiem, F dwadzieścia trzy, proszę was. Niesamowite. Nawet się bałem kamery włączyć, słuchajcie, żeby wam, żeby wam to pokazać. Mówię, pal licho, nie będę już tego startu, bo i tak nic nie wyjdzie. Przespałem się, wziąłem ten, suszarkę. O, suszarkę, później odkurzaczem jeszcze. Nadmuchanie, dziesięć minut. Udało się i to było to. To było to. Mam nadzieję. Jutro w gaciach czystych będę. Pierwszy raz od tygodnia. Życzę wam kolejnego dnia. Pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie. Ja mam cierpliwość, to fakt. Ale trzeba odpocząć też właśnie przy takich. Jak coś nie idzie, trzeba odpocząć, czymś się zająć innym. I może pójdzie następnym razem. Udało się, jestem szczęśliwy. Uwierzcie. Trzymajcie się tam zdrowo. Pa. A ty mordeczka moja, mordeczka, mordeczka. Mordeczka, mordeczka, mordeczka. A gili, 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 gili. Gili, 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 gili. Mordeczka, mordeczka. Mordeczka, mordeczka. A gili, gili, gili. Gili, gili, gili. Mordeczka, mordeczka. Ty mordeczka, mordeczka, mordeczka. Daj buzi. Buzi. Ty maładziec. Ty maładziec. <laughs>